Dzień dobry, moje skarby kochane. Wiem, że każdy wyczekiwał rolkę w piątek, bo ktoś oczekiwał, prawda?
Prawda?
Pomijając, przepraszam, że nie było, niezbyt miałam wenę, by robić jakąś rolkę, bo to nie tak, że sobie mam oddzielną notatkę, by to zapisywać. Nie, to nie tak, ale wpadłam na pewien pomysł. Skoro stałam się tak popularna, tak, te cztery lajki coś znaczą. <laughs> Coś znaczą, naprawdę. Nie, dla mnie to jest serio dużo. Jak ja widzę regularność pod odcinkami, że na przykład są cztery lajki na Instagramie i to jest tak regularnie, to każdy, to serio, mnie to cieszy bardzo. Chciałam zrobić Q&A. I serio, odpowiem na każde pytanie. Każde. Poza moim wiekiem i gdzie mieszkam, to na każde. I moim nazwiskiem. Tak, na to też nie odpowiem. Na takiego typu pytanie nie odpowiem, bo no kurwa, prywatność. Ale na resztę to serio odpowiem.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra, ty też wypierdalasz.
Na każde. To chyba będzie wszystko. Wiedziałam, co miałam i co wiedziałam. Teraz przypadki.